I tak, zaczynamy następny sezon. I drugi sezon był o wrocławskich stacjach towarowych i pasażerskich. I ten sezon się już w miarę część czasu temu się skończył, publikowanie.
Pociąg Intercity Wawel ze stacji Berlin Główny do stacji Berlin Hauptbahnhof planuje przyjazd o godzinie 13:02 z opóźnieniem około 10 minut.
Teraz jestem w trakcie nagrywania filmów do trzeciego sezonu na ukończeniu.
Opóźnienie może być oczekiwane.
Jak
Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty.
będzie gotowe, to zaczynam sezon trzeci dworce wojewódzkie.
Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Intercity train Wawel to Kraków Główny to Berlin Hauptbahnhof, scheduled arrival time 1:02 p.m., will arrive with a delay of about 10 minutes.
Oczywiście pierwszy będzie z Wrocławia, bo to jest moje miasto rodzinne i gdzie mieszkam. I skąd wyruszam zawsze do innych miast.
The delay may change.
I tak, sezon trzeci te wojewódzkie będzie miał 18 odcinków z wrocławskim odcinkiem.
Please listen to next announcements. We apologize for the delay.
I tak, obecnie mam 117 subskrybentów. Chcę dojść jeszcze w tym roku w 2021 do 150. Jak widzicie, jest na razie spokój na dworcu. I ogólnie jeszcze zrobię po całym sezonie podsumowanie sezonu. Ile przejechanych kilometrów koleją w całym sezonie. Ile to mniej więcej kosztuje, jakby ktoś chciał normalnie jeździć koleją tak po Polsce, patrząc wyjazdy z Wrocławia. I będzie ogólnie takie podsumowanie całego sezonu.
Pociąg osobowy do stacji Śląska Ręba Główna przez stację Kąty Wrocławską planuje Śląska Krążek Peron 1 stoi na torze przy peronie piątym.
Ostatnio dodałem opcję, że możecie darowiznę dawać. I u dołu w opisie będę dawał numer konta, gdzie trzeba wpisać w tytule darowizna.
Planowany odjazd pociągu o godzinie 13:11.
I będę pomału kończył i za niedługo przechodzimy do sezonu trzeciego.